Cześć, dzisiaj jest 2 marca, 7:37. To jest zawsze śmieszne, jak wstaję tak wcześnie w weekend, bo znajomi wysyłają mi zdjęcia z imprez jeszcze, bo jest 7 godzin różnicy między Polską a Chinami. Pozdrawiam Julkę, Patty i Wikę. I generalnie dzisiaj będzie taki, chciałabym powiedzieć, standardowy dzień, chociaż dzisiaj będzie taka wzorowa niedziela, bo z reguły zawsze gdzieś w sobotę wychodzę ze znajomymi i po prostu siedzimy na dworze do drugiej, trzeciej i wracamy, więc śpię sobie zazwyczaj dłużej w niedzielę, ale jest tak wcześnie, bo muszę trochę się pouczyć, jeszcze piszę magisterkę, więc po prostu dużo rzeczy mam teraz na głowie i nie za bardzo mogę wychodzić. Plan na dzisiaj jest taki, żeby pójść do biblioteki, która otwiera się o 8:00, następnie pójść na siłownię, potem znowu do biblioteki wrócić, a później może zaproszę mnie znajomi na jedzenie, Chińczycy, ale to tak może na 20%, bo oni też są dość zajęci w ten weekend, bo pracują, więc zobaczymy. Jakby ktoś pytał, jakie książki używam do nauki chińskiego na zajęciach, to jest to Developing Chinese i tym razem jestem w grupie średnio zaawansowanej. Ale ogółem świetnie są zrobione te podręczniki i jest tam Chinese Comprehensive, pisanie, czytanie, wszystko. Jest świetny podręcznik. Jakby ktoś był ciekawy, to dzisiaj jest 25 stopni, a jutro już ma być 10. Tak więc jeszcze może pojedziemy sobie zobaczyć kwitnące wiśnie, bo jest to taki symbol właśnie mojego uniwersytetu i w tym czasie jest strasznie dużo turystów. Tak, jestem chyba jedyną osobą, która wstała o 7 tutaj na moim kampusie. Serio. Pusto. Tu jest generalnie service center, czyli miejsce, w którym wszystkie sprawy związane z akademikami są ogarniane. Jak na przykład ktoś zgubi klucz. Tutaj każdy pokój ma swoją łazienkę, więc jest spoko. Generalnie jak jest tak wcześnie, to jeszcze jestem trochę nieżywa i nie za bardzo wiem, o czym opowiadać, ale wypiję kawę, więc będzie git.
Pod kantyną jeszcze nikogo nie ma, no kto by się spodziewał. A tu jest generalnie sklep, do którego zawsze chodzę po kawę też i odbieram przesyłki tu po prawej. W sumie powinnam to zrobić wcześniej, ale przed pójściem po kawę sobie ją zamówię. Wybieram mój sklepik. Wybieram mój punkt odbioru. Ja zawsze biorę standardową latę i kupuję. Kawa tu kosztuje 9 juanów, czyli około 5 zł. Jest to duży kubek. Dobra, ja już zapłaciłam i teraz dostałam numerek, który muszę powiedzieć w tym punkcie, żeby mi wydali kawę. I tu jeszcze jest napisane, że muszę czekać 2 minuty. Więc chodźmy. I jest moja kawka robiona. A ja sobie czekam. 你好，354。 Da bao. 谢谢。No i mam moją kawkę. Teraz tak myślę, że może korzystając z tego, że jeszcze nie ma turystów, po prostu pojadę obejrzeć kwitnące wiśnie, bo w ciągu dnia tam jest po prostu milion osób. Dobra, weźmy jakiś skuter. Widziałam jakichś obcokrajowców właśnie przed chwilą, ale obstawiam, że wrócili z imprezy, bo są zbyt ładnie ubrani jak na 7 rano w niedzielę. Mam tutaj skuter, ale ma mało procent. Mam nadzieję, że dojadę nim tam, gdzie chcę. Zobaczymy. Dobra, wyhamować. Dobra, jadę. Także teraz spróbuję zobaczyć, jak jest o 8 rano w niedzielę w parku, gdzie kwitną wiśnie. Tak, jest tak ciepło, że jestem 2 marca bez kurtki, bez bluzy, w krótkim rękawku o 7 rano i jest mega ciepło. A jeszcze tak słowem wstępu co do biblioteki, to generalnie trzeba mieć aplikację, żeby rezerwować miejsca. Oczywiście mi aplikacja nie działa. O, teraz właśnie po lewej jedzie autobus uczelniany. Aplikacja mi nie działa, ale nic nie szkodzi, bo mogę po prostu sobie wejść, usiąść, zająć jakieś miejsce. Ewentualnie ktoś mnie z niego wyrzuci, ale jeszcze mi się to nie zdarzyło, więc zobaczymy.
Tu po prawej stronie są akademiki Chińczyków. Oczywiście obcokrajowcy nie śpią w tym samym budynku co Chińczycy, bo tak o. <laughs> Nie wiem dlaczego szczerze, ale domyślam się, jakie mogą być powody. Tak więc jeszcze jedno zerknięcie na akademik Chińczyków i jedziemy dalej. Tu jest taki główny budynek rozpoznawalny na całym uniwersytecie. A po prawej stronie jest boisko. To nie jest jedno z znaczy to jest jedno z większych boisk, ale są jeszcze większe. I jedziemy sobie dalej. Zawsze jak na skuterze jadę, to mi strasznie łzy lecą z oczu, mimo że mam okulary. Nie ma to znaczenia. A tu jest takie muzeum nasze na kampusie. I dużo ochroniarzy. Nikogo jeszcze nie ma o tej godzinie w niedzielę. Nie dziwię się szczerze. Tak, zobaczcie, właśnie przejeżdża na czerwonym świetle. Ale generalnie ono obowiązuje duże auta, czyli nie skuter. To jest cały czas teren kampusu, jakby co. I tu po prawej stronie jest, wydaje mi się, że największe boisko na kampusie, z tego co słyszałam. Teraz z rana są jakieś ćwiczenia niedzielne, a ja jadę dalej. Generalnie cały kampus wygląda jak ogromny park botaniczny i szczerze się z tym zgadzam. Można tutaj jeździć godzinami i zwiedzać. Teraz jakoś muszę zawrócić i podjechać tam w lewo, już tam widać trochę te kwitnące wiśnie, ale myślę, gdzie zawrócić, żeby mnie nic nie rozjechało. Bo z tyłu coś jedzie. Chyba tutaj w lewo skręcę po prostu. Chociaż nie, bo tu będę jechała pod prąd. A tak wygląda główna brama do uniwersytetu. Podjadę trochę bliżej, żeby ją obejrzeć. Oczywiście nie mogę wjeżdżać pod nią skuterem, ale mogę się tu zatrzymać. Tak wygląda ta brama wejściowa do uniwersytetu. I w ciągu dnia tutaj jest pełno turystów. Dobra, jadę dalej. Tam już w oddali widać kwitnące wiśnie i nie ma ani jednej osoby, jak dobrze. <laughs> Wszystkie dla mnie. Opłacało się wstać o 7 rano w niedzielę, szczerze. Jak widać, ktoś tam już jest, ale nie jest to tyle osób, co było wczoraj.
Cofam swoje słowa, o których mówiłam. Ludzi trochę jest, ale nie aż tyle, co wczoraj o 13. I wygląda to przepięknie. A tam jest moja biblioteka. Właśnie do mnie podeszła jakaś dziewczynka pogadać ze mną, spytała się, czy jestem obcokrajowcem. No, <laughs> ciężko nie zauważyć. I też spytała mnie, w jakim języku mówię i tak dalej. Oczywiście nie wiedziała, gdzie jest Polska, ale jak powiedziałam, że niedaleko Francji, to skojarzyła, gdzie jest Francja. Tak wygląda wejście. Oczywiście nie mogę tędy wejść, ale spróbuję. Mam nadzieję, że bałan nie opierniczy mnie, bo jak nie, to będę musiała iść od tyłu, czyli tam, gdzie jest jedyne wejście, na które działa moja karta. I w oddali widać wiśnie. O, i tak się prezentuje wejście główne do biblioteki. Obstawiam, że może być trochę osób. Czyli nie tylko ja jestem tak rąbnięta, żeby iść rano do biblioteki na 8. Chyba że to są pracownicy. Może tak być. Dobra. Moja karta nie działa, więc teraz będzie skok przez płot. I dobra, tutaj raczej nie chcę być, bo jest trochę dziwnie na takiej otwartej przestrzeni, więc idę dalej. Tu jest takie patio. No, można sobie wziąć krzesełko. Tu jest takie patio, na którym się można uczyć. Ale chyba sobie podaruję teraz. I pójdę po prostu do głównego budynku, licząc, że nikt mnie nie wyrzuci z mojego miejsca, które zajmę. Po prostu zajmę miejsce to samo, na którym siedziałam wczoraj.
Nikogo jeszcze nie ma, wczoraj to było pełno osób. Jeszcze nie ta pora. Dobra, siadam tutaj. Dobra, jest godzina 8:20. Jak widać, jeszcze nikogo nie ma, ale zaraz się to pewnie zmieni. Albo jakoś po 10. Ja kontynuuję robić ćwiczenia, zadania domowe i do usłyszenia później. Tak więc nie mogę wyjść stąd, więc robię skok zaufania.
你好，你
你好，我的卡不能，我不能刷我的卡。
你怎么进来的？
我的
退后点，退后。你进来没刷卡？
没有。
对，你进来要刷卡，进去才能刷卡。
嗯，好，好，
下次别翻了啊。
好。No i tak właśnie dostałam opiernicz od ochroniarza, że nie zeskanowałam swojej karty na wejściu. Ale jak ja mam to zrobić, jak nie działa? I tylko na jednym wejściu mogę ją zeskanować. God damn it. Dobra. <laughs> Dotarłam do sklepu i teraz zastanawiam się, co sobie wziąć do jedzenia i do picia. Ale chyba moja ulubiona herbatka. Dobra, mam moją herbatkę, można wracać. Dobra, teraz użyję karty. Mam nadzieję, że będzie działać tym razem, bo znowu będę musiała skakać. A ochroniarz czujnie patrzy. Jest godzina 15:25, na ten moment skończyłam naukę, ale pogoda się całkowicie zmieniła. Już jest, nie wiem, z jakieś 10-15 stopni, bo jest tak zimno i wracam na akademik. Jest godzina 16:31 i zobaczcie, już jestem w kurtce, bo tak się pogoda zmieniła, że nie do poznania. Właśnie chwilę temu otworzyli stołówkę, a ja już przyszłam i obstałem, że nikogo nie będzie albo strasznie mało osób. Tak jak myślałam. I tu jest mój malatang, ale dzisiaj wezmę coś innego.
Tak więc wygląda jedzenie na stołówce. To, co jest po prawej stronie, to jest na wagę. Tutaj są pierożki z krewetkami i trochę mięsa. I tam się wszystko nabiera. A teraz jeszcze nikogo nie ma, ale generalnie około 11, 12 tu jest pełno ludzi, a teraz jest pora obiadowa i to jest dla Chińczyków trochę jeszcze za wcześnie. To po lewej to jest tofu, jakby co.